Witam wszystkich. O, muszę dojść. O. Witam wszystkich w moim kurniku. Dzisiaj y, budowa kurnika, część kolejna. Aktualnie tak, mamy, mamy postawione niby dwie ściany. Dzisiaj zaczynam trzecią. Miałem już ucięte deski, tylko podłączyłem sobie telefon. No i zaczynam je już kłaść. Mam już dwie przybite na poziom, więc jest elegancko. Mam na razie jeszcze cztery. Położę je. No i mam pomysł taki, żeby tak to rozebrać, bo to będzie brzydko wyglądało. No i położę z tyłu sobie te od wewnątrz. Dzięki temu, bo mam niestety króciutko ciętą tą dachówkę, powinna być trochę dłuższa jak tam. O. No ale już się nic nie zrobi. No i sobie ją położę tutaj, z tej drugiej strony, dzięki czemu będę miał też taką ładną fugę. No i zaoszczędzę trochę tego miejsca. No i to będę chciał zdemontować. Niestety to okienko miałem pomysł, no ale jak te deski takie ładne wyszły, to niech z tych desek już będzie. No, kurki na razie sobie wychodzą. Jest już późno. Niestety. A jutro ma być deszcz. To chciałem te deski położyć, nie? No i szybko trzeba będzie pomalować. Jeden kolega mi pisał, żeby wałkiem to robić. No ale wałka nie mam przy sobie, więc nic nie zrobię. Także no, zabieram się do roboty. A nie mam gdzie postawić telefonu teraz, tak się zorientowałem, więc no niestety. By... Moi drodzy, aktualnie to wygląda tak. No i problem jest tego typu, że na górze powinna być jeszcze niby jedna, ale wydaje mi się, że jak wejdzie dach, to to tak dobrze to zakryje. No i nie będzie prawie tego widać. Więc myślę, że tylko trzeba postawić kolejną i już zacznę postawiać ten. Kolejne deski. Myślę, że jeszcze jedną przekroić. Może dwie. Nie no, jedną, jedną, tak, na wszelki wypadek jedną przekroję. No i będę stawiał kolejne. No. Aktualnie to wygląda tak. Myślę, że teraz to tylko chyba wydaje mi się dociąć jeszcze jedną deskę. Tu i to będzie wtedy dwie deski. I wtedy tu od góry dojdzie od dołu. I wtedy sprawdzimy, jak okienko wchodzi. Co tam się dzieje? Cześć. O, wchodzą do kurnika już. No. Cip, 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 cip. E, boi się. No dobra.
Moi drodzy, na tyle koniec, bo już dosłownie ciemno jest, a nawet telefon nie widać. No nie osiągnąłem dużo. No, jutro, zna, jutro yy, myślę, że chyba w tym filmie to nagram. Tak, zrobię. I następny odcinek, chociaż nie wiem, czy jutro może nie padać właśnie, bo jak się zapowiadało. Co prawda nie jest pomalowane to, ale już niech tak będzie. No. To cześć. Witam, bo... Ej, o kurde, kiedy ja zacząłem? W sobotę. Lub niedzielę. Nie, niedzielę zacząłem, a jest poniedziałek. O Jezu, już nie pamiętam, kiedy zacząłem to budować. Słuchajcie, zmieniło się naprawdę wiele. Na początku tak, kury już śpią, jest już prawie noc. Co będzie widać. No ale kurnik stoi z czarną dachówką. Znaczy papą bardziej. No i tak, jak widać, już mam przygotowane styropian. Mam jedną ścianę, tam jeszcze w rogu dołożę i zalepię papą. Tu mam do gniazd wyłożone, bo chcę w gnieździe mieć ciepło, żeby kury miały. Tu mam tak specjalny, żeby tu smołę wyścielić i wychodziło do tamtego, żeby takie gniazda porobić im lepsze. No a tu będę sobie wchodzić do tych sek. No i tu zrobię takie sektory. O, poukładam tuk, tuk, tuk. No i sobie kury w tych sektorach będą siedzieć. No. Wiertarkę muszę zabrać. No i tak. Na razie się właśnie tak prezentuje. O, o, o. No jest elegancko. No i tak, jak mówiłem, tu będzie okno. Tu będą drzwi. Tu będzie wejście do kurnika. A tu będzie ten. Yy, no. Kurde, grzęd. A tu chcę zrobić tak, żeby były otwierane. Tak. Te okna. Tu mam dwa, więc idealnie będzie wstawione. No, tylko wyciąć odpowiednie kształty i kolory i będzie super. Także no. Wygląda to na razie. Kury sobie żyją. Smacznie. Śpią. Pasza. Yy, paszę im zasmakowałam. Jeszcze pokażę moją nową paszę. Kupiłem im. No. I kurde, wiertarka. Dobra, widzimy się za chwilę. A, i jeszcze tu doszła pana, już praktycznie nic nie widać. To niech zostanie. Wiertarka i idę. Muszę to jeszcze usunąć z tego kompostnika i wyrzucić. Możemy mieć im wsypać jakieś ziemniaki czy co. A i tu podkładam kija jakiegoś.